Jestem fanatykiem sosu barbecue. Wszystko bym tym szajsem polewał, mięso, ryby, sałatki, co się tylko kurwa da. Używam go nawet zamiast tłuszczu do smażenia. Jestem zwyczajnie uzależniony. Sos barbecue to moja heroina. Jak se kilka dni temu wyprawkę do roboty zrobiłem, to całość ojebałem jeszcze w autobusie po drodze do biura. Do pracy wszedłem cały upierdolony, bo przecież nie dość, że jem jak świnia, to jeszcze współpasażerowie ciągle się ocierają i szturchają, bo lgną do mnie ze względu na sos przecież. W firmie nikt nie chce obok mnie siedzieć i piszą tylko skargi do góry, że w całym biurze śmierdzi jak w jebanym Bobby Burgerze. Wałówkę trzymam u siebie w biurku, w związku z czym nie bardzo wiadomo, jak niby miałoby nie jebać, ale ludzie są sami sobie winni, bo jak w lodówce zostawiam choćby kapkę dla siebie na później, to pięć minut i nie ma. Zawsze ktoś zapierdoli, żeby w miodowej ambrozji umoczyć swoją rozpaćkaną kanapkę z ogórkiem. Jak za namową dziewczyny udałem się do lekarza, żeby mi coś na to poradził, to facet kazał mi dać sobie trochę na spróbowanie, co by, jak to ujął, empirycznie zbadać sprawę, jak to na naukowca przystało. Wyjąłem więc kapkę z pojemniczka próżniowego, co to go zawsze za pazuchą trzymam, żeby móc se chociaż powąchać, jak mną zaczyna telepać, albo wetrzeć odrobinę w dziąsło, jeśli pojawia się też ślinienie. A lekarz opierdolił z tym receptę, którą właśnie mi wystawiał. Teraz muszę raz w tygodniu do przychodni zachodzić, żeby garczek dla jaśnie pana doktora zostawić, bo ten grozi, że inaczej skorzysta z klauzuli sumienia i zadzwoni po bagietę, a ja wyląduję w pokoju bez klamek. Bo że to ja niby jestem nienormalny. Inna sprawa, jak to wpływa bezpośrednio na moje życie osobiste. Wyjść na miasto z ludźmi ciężko, bo jak nie burgerownia czy inny steakhouse, to jak gdzieś do tego, co aktualnie jest serwowane, nie podadzą sosu barbecue, to o ile nie jestem pijany albo akurat nie zapomnę, to się obrażam i wychodzę. Niby noszę przy sobie zawsze żelazną porcję, ale jak próbuję se polać z zapazuchy, to kelnery inby zaczynają odpierdalać, że własnego nie można i proszę natychmiast opuścić lokal. No więc wychodzę, ale zawsze skromnym krzykiem staram się podkreślić, że opuszczam ten przybytek z własnej, nieprzymuszonej woli, a nie w wyniku faszystowskich praktyk managementu lokalu. Już wszystkie restauracje w promieniu dziesięciu kilometrów mam poobrażane. Jak w terapeucie powiedziałem w końcu o moim uzależnieniu od sosu, to stwierdził, że już jakiś czas miał pewne podejrzenia, ale szczerze mówiąc nie wiem, po czym wnosił, bo na sesjach podjadałem tylko jak nie patrzył. Ostatecznie orzekł, że to tylko moja kolejna młodzieńcza obsesja, tak jak kiedyś troskliwy misie, potem karmazynowy pirat, Dragon Ball. I że w końcu kiedyś mi przejdzie. Tylko że po pierwsze przecież sos nie jest moją obsesją w żadnym stopniu, a co najwyżej źródłem ukojenia lęków pomieszanych z tęsknotą za utraconym smakiem życia. A po drugie ja mam trzydzieści kilka lat i nie wydaje mi się, aby młodzieńcze obsesje jeszcze mnie niestety dotyczyły w tym samym stopniu, jak dotyczyły troskliwych misiów. Ale kiedy w autobusie o linii, nieważne nawet jakim, Po który to numer jest zupełnie nieistotnym szczegółem, tak jak zupełnie nieistotny w ogólnym rozrachunku jest wszystko inne, dociera do mnie, że zapomniałem z domu sosu i w ogóle coś, czegokolwiek do jedzenia, to oto widzę, jak kilkuletnia dziewczynka oblizuje poręcze. Wiecie, takie rurki, które służą ludziom, którzy akurat tym autobusem mają wątpliwą przyjemność podróżować. W tym także nieumytym, brudnym, chorym, do chwytania, trzymania i obłapiania. A jej matka w reakcji na tę aberrację jedynie bezwiednie się temu przygląda. To nie tylko myślę, że nie ma dla nas jako gatunku żadnej nadziei, ale przede wszystkim skupiam się na tym, że te poręcze nawet nie są polane sosem barbecue.